Cześć, oto nowy Fiat Grande Panda, ten najważniejszy, ten, który prawdopodobnie zadowoli wielu i ten, który prawdopodobnie będziemy spotykać w wielu egzemplarzach na polskich ulicach. Dlaczego? Bo jest to jego benzynowa odmiana. Jest to samochód tańszy od Suzuki Swift, Hyundai'a i20, Citroena C3 Aircross czy też Bajka Beijing 3. Subskrybujesz nasz kanał? Jeśli jeszcze nie, to koniecznie to zrób, gdyż nadal połowa z Was tego nie robi. Napisz też komentarz, co sądzisz o tym samochodzie. Przechodzimy do filmu. Ile kosztuje Fiat Grande Panda? Minimum 79 800 zł. I biorąc pod uwagę, że jest bezpośrednim konkurentem Dacia Sandero, Citroena C3 oraz Hyundai i20, to jest to zdecydowanie konkurencyjny samochód, który wyróżnia się stylistycznie, bo stylistykę ma naprawdę ciekawą. Oczywiście Fiat Grande Panda to bliźniak techniczny nowego Citroena C3. Nowa Grande Panda mierzy na długość 3,99 metra przy rozstawie osi wynoszącym 2,54 metra. Nie jest najdłuższa i nie oferuje najwięcej miejsca pomiędzy przednim a tylnym przedziałem pasażerskim. Tu zdecydowanym wygranym jest Dacia Sandero. Swoją drogą test bliźniaczego Citroena C3 znajdziecie również na kanale o tutaj. O stylistyce nowego Fiata Grande Panda mówiłem już w przypadku testu elektrycznej odmiany, którą macie o tutaj. Jeśli chodzi o to, jakie różnice dzielą elektryczną wersję oraz spalinową, no to Fiat chyba odchodzi od tego znacznego różnicowania, gdyż samochody zarówno z przodu, jak i z tyłu wyglądają po prostu bardzo podobnie. Nadal mamy pikselowe reflektory, nadal mamy te pudełkowate kształty oraz wiele ciekawych dodatków. To, co znajduje się pod maską benzynowej Grande Pandy, Was nie zaskoczy. To oczywiście silnik, który PR-owo nie jest już nazywany PureTech. To oczywiście także jednostka znacznie zmodyfikowana względem tej wadliwej i mająca szansę być dobrym rozwiązaniem, ale o tym dowiemy się dopiero po latach. Ma około 70% nowych części w porównaniu do cieszącego się złą sławą PureTecha, no i na przykład zamiast paska jest tu łańcuch. To w każdym razie 100-konny, trzycylindrowy, turbodładowany silnik benzynowy wspierany układem miękkiej hybrydy z akumulatorem o pojemności 0,9 kWh. Znajduje się tutaj także 28-konny silnik elektryczny, który został zamontowany pomiędzy silnikiem spalinowym a dwusprzęgłową skrzynią automatyczną. I właśnie ten silnik odpowiada za ten układ miękkiej hybrydy, a systemowa moc całego układu to tak naprawdę 110 koni. No i deska rozdzielcza. W zależności od tego, w jakiej wersji Grande Pandy usiądziecie, tak będzie wyglądać deska rozdzielcza. Spójrzcie jednak, jakie są różnice pomiędzy najwyższą wersją wyposażenia, a tą podstawową, w której na środku nie pojawia się ekran systemu multimedialnego. Tak jak w przypadku wersji elektrycznej, również tutaj jest masa ciekawych detali. Styliści zwrócili uwagę przywiązali dużą uwagę do historii Grande Pandy, do historii Fiata. Także jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej takich ciekawostek związanych z tym modelem, to odsyłam Was bezpośrednio do samego testu elektrycznej odmiany, nie będę się już tutaj powtarzał. Widać we wnętrzu tego egzemplarza, że jest wiele wstawek z takiego błękitnego, granatowego, no niebieskiego po prostu plastiku. Zostały one dodane tutaj po to, żeby uatrakcyjnić wnętrze, żeby było ono mniej szare, żeby było bardziej przyjemne i zdecydowanie w tej wysokiej wersji wyposażenia tego samochodu wnętrze wygląda dobrze, mimo że w momencie, w którym dotkniecie tych wszystkich materiałów, tych wszystkich plastików, to okazuje się, że są to raczej właśnie takie twarde, toporne tworzywa, a nie coś miękkiego i takiego bardziej premium. To wnętrze zatem w niczym nie odbiega od wnętrza wcześniej prezentowanej elektrycznej Grande Pandy. Przednie fotele są wygodne i nawet pomimo zintegrowanego zagłówka, nawet wyższe osoby powinny zająć tutaj wygodne miejsce za kierownicą. Sama pozycja jest dość wysoka, mamy szeroką możliwość regulacji samego fotela na wysokość, pod kątem jego odległości od kolumny kierowniczej, od deski rozdzielczej. Również sama wspomniana już kolumna kierownicza posiada dwupłaszczyznową regulację, dzięki czemu naprawdę zajmowanie właściwej pozycji przebiegnie szybko, łatwo i prosto. Z kolei miejsca z tyłu jest wystarczająco zarówno przed kolanami, jak i nad głową. Również mam go też dużo na stopy. No naprawdę tutaj spokojnie zmieściłyby się dwie stopy na sobie <laughs> pod tym fotelem, gdyż on jest naprawdę wysoko. Owszem, nie jest to samochód na długie wojaże, ale jednak Panda nigdy do czegoś takiego nie służyła, raczej była samochodem miejskim. Jako miejskie auto spisze się doskonale. Zaglądamy do bagażnika benzynowej Grande Pandy i tu jest dobra informacja. Sam bagażnik w tym podstawowym ustawieniu tylnej kanapy ma pojemność 412 litrów i jest o 14% większy niż w przypadku elektrycznej odmiany Grande Pandy, która ma bagażnik o pojemności 361 litrów. To, co się nie zmieniło i co zwraca uwagę, to to, że próg załadunku jest tutaj olbrzymi. Olbrzymi próg załadunku. Tylna kanapa składa się w proporcjach 60 do 40. Sam bagażnik nie oferuje zbyt wielu udogodnień, są jedynie dwa haczyki na zakupy i to tyle. Natomiast sam próg załadunku to próg załadunku wstydu. Jak działa hybryda napędzająca Grande Pandę? Jak już wspomniałem, tutaj pod maską pracuje silnik benzynowy 1.2 o mocy 100 koni i on jest wspierany miękką hybrydą z silnikiem elektrycznym o mocy 28 koni mechanicznych. Hybryda ta nazywana jest miękką, choć tak naprawdę na to nie zasługuje, gdyż działa po prostu trochę jak klasyczna hybryda. Co to oznacza? Oznacza to to, że na przykład uruchamiając samochód, uruchamiacie go w trybie elektrycznym, że ruszając spod świateł często ruszacie korzystając jedynie z silnika elektrycznego i po parkingu możecie przemieszczać się również korzystając z silnika elektrycznego. Można zatem powiedzieć, że jest to klasyczna hybryda, ale z niezwykle małą baterią, która pozwala na przejechanie w trybie elektrycznym jedynie 1 km, Z prędkością maksymalną 30 km na godzinę. Także właśnie dlatego nie zasługuje na miano takiej zwykłej, klasycznej hybrydy. Jeśli chodzi o kulturę samego silnika spalinowego, no to tutaj niestety można mu dużo zarzucić, bo on jest dość głośny, słychać go, on nie jest specjalnie kulturalną konstrukcją znajdującą się tutaj do napędu. Plusem jest to, że niewyczuwalny jest ten moment, w którym silnik spalinowy podłącza się do wcześniej używanego silnika elektrycznego, a to jest duży plus. Z pewnością kierowcy docenią także niskie spalanie tej jednostki napędowej. Na autostradzie wyniesie one w okolicach 6 litrów na 100 km, a w mieście będzie to od 5 do 5,2 litrów na 100 km. Samo zawieszenie oraz układ kierowniczy działają już naprawdę perfetto, tak samo jak w przypadku elektrycznej Grande Pandy. Jest to wygodny samochód, jest to samochód o niezwykle komfortowym usposobieniu, takim idealnie pasującym do naszych europejskich zatłoczonych uliczek miejskich.
A ile kosztuje nowy Fiat Grande Panda Hybrid? Tak jak już powiedziałem na początku, jego cena startuje od 79 800 zł, ale za tyle dostaniecie samochód w najuboższej wersji wyposażenia, najbardziej podstawowej, POP. Czy to dla Was mało, czy to dla Was dużo? Napiszcie koniecznie w komentarzach oraz powiedzcie, co Wy byście wybrali, gdybyście szukali samochodu tej wielkości. Dzięki za dzisiaj, widzimy się już w środę w nowym odcinku Na Poboczu.